Witajcie kochani, chciałbym króciutko powiedzieć o jednej rzeczy, która wierzę uwolni wielu, to przebaczenie. Jak w prawidłowy sposób przebaczyć? Wiecie co, wiele osób chowa urazę w swoim sercu, nazywając to przebaczeniem, czyli mówimy, że osoba jest, a ja jej przebaczyłem, ja wszystko ogarnąłem, ale kiedy rozmawiamy o tej osobie, jakiej nie ma, albo rozmyślamy o niej w sercu, no to mamy do niej jakieś ale. Też jak widzimy tą osobę, to jest coś nie tak, więc nie przerobiliśmy przebaczenia. Aby przebaczyć, najpierw trzeba osądzić. To jest ciekawe, bo ludzie po prostu bez takiego osądu chowają urazę do środka i tak jakby sprawy nie było. Przebaczone. Nie. Żeby przebaczyć, musisz osądzić. Pamiętaj o tym, to jest bardzo ważny klucz. Aby przebaczyć, musisz najpierw osądzić. Sprawiedliwie czy niesprawiedliwie, nieważne. Musisz osądzić. Na przykład ja osądzam tą osobę, że ona źle zrobiła, skrzywdziła mnie w ogóle, jest daremny debil, idiota, bucwał, w ogóle zdradził mnie, ukarał, zranił i to jest prawda. I ja tą osobę osądzam teraz. Musisz się do tego przyznać, to co naprawdę czujesz. Musisz naprawdę wywlec to na wierzch przed Bogiem i naprawdę to wypowiedzieć. I uznać, że tak czujesz. Po prostu tak jeszcze jest. Powiedz to. Osądź ją. Czy to sprawiedliwe, czy nie? Nieważne. Osądź. I dopiero jak to zrobiłeś, to dopiero teraz jesteś gotowy, by za darmo, z łaski przez wiarę przebaczyć. Bo Bóg tobie przebaczył za ile? Za darmo. Bóg tobie przebaczył z czego? Z łaski. Czy zasłużyłeś sobie na przebaczenie Boże? Nie. Więc teraz możesz po prostu, po osądzeniu tej osoby, możesz powiedzieć, ale ja i tak ci przebaczam. W duchowej rzeczywistości. Wybaczam tej osobie te rzeczy, które ona zrobiła, które mnie zraniły. Za darmo, tak jak mi Bóg przebaczył. Za darmo. Amen. Nie będę już zatem tej osoby karać, bo nie ma u mnie żadnego długu. Alleluja. Pamiętaj, że przebaczenie uwalnia ciebie, a nie przebaczenie więzi ciebie. Tak wielu ludzi chce modlitwy o uzdrowienie, a potrzebują przebaczyć. Nawet sami sobie. Jeszcze jeden taki klucz właśnie w tym osądzaniu. Ja próbowałem przez wiele lat usprawiedliwiać, tłumaczyć pewne osoby i myślałem, że jest to przebaczenie. Rozumiecie, o co mi chodzi? Czyli wytłumaczyłem tą osobę i jej przebaczam. I zauważyłem, <laughs> że ja kryłem w sobie dalej urazę do pewnych osób. Dlaczego? No bo oni jednak spieprzyli, nie? A ja próbowałem ich wytłumaczyć. Właśnie nie. Oni spieprzyli, trzeba to nazwać po imieniu. Wiadomo, może też tak być, że niesprawiedliwie kogoś osądzasz, bo dla ciebie spieprzyli, ale trzeba to nazwać po imieniu. A później przebaczyć za darmo z łaski przez wiarę, bo Bóg nam przebaczył za darmo z łaski przez wiarę. O to tutaj chodzi. Alleluja.